Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej i Centrum Animacji Kultury w Poznaniu, żeby porozmawiać z Urszulą Sikorą o jej debiutanckim tomie wierszy Trzynasty miesiąc. To może zaczniemy setem wierszy.
Bo teraz to młodzi. Październikowe osy przyklejone do moich drzwi, jeszcze nie martwe, jeszcze od nóża czepiają się ciepła. Gdy dasz im wybór, nie wlecą. Będą koegzystować w wielkim gnieździe, rano założą mundurek, odpowiedzą na dwa, pójdą do kina z klasą na patriotyczny film gdzieś pomiędzy ona jej i trzecim piwem ojca. Oni palą przy wschodniej ścianie. Wielkie stado rozkrzyczanych mew, nad nimi dym. <clears throat> Rodzice mówią, trzeba coś z tym zrobić, proszę ich naprawić, wstawić minusa, tylko pod żadnym pozorem nie dawać im wyboru, bo się rozwydrzą, zrobią ustawkę zamiast ustawy, nosy w telefonach, narkotyki, bulimia. Na rozmowie z psychologiem szkolnym Kuba z trzeciej G wymienia sto powodów, dla których nie powinien palić. A potem mówi, dziadek pali, tata pali, siostra pali, taki kraj, taka Polska. A pani nie pali? Czarny hymn. Przyszło lato, więc pod chyćką śpiewamy czarny hymn. Z tych kwiatków można zrobić okłady na słabnące oczy, szeptać w listki o złych ludziach, którzy w nocy mogą spać. Tylko zawsze, trzeba zawsze pokłonić się pod krzewem. Był taki jeden kiedyś, co się nie kłaniał. Głupi badyl, mówił. Zerżnę go siekierą, mówił. On bił dziecko, jak popił chudego chłopca. Gięły się nogi i ręce jak gałązki, na bladej twarzy widać cios. Z każdym uderzeniem głośniej krzyczał mama. Mama nie słyszała. Robiła na trzy zmiany w sklepie w miasteczku, bo mąż miał status bezrobotny, a nieoficjalnie pijak. Raz tylko wróciła przed czasem, gdy bolał ją brzuch, na dywanie znalazła ząb. Od razu przyszła z tym do mnie. Wypiłyśmy dziewannę. Po wszystkim trupią wodę wylałyśmy pod krzew. Kilka lat potem źle rósł. Z tych kwiatków kwaśny był syrop, a z liści jakby ktoś szeptał. Okej, na koniec taki krótki. Czołowa plotkara we wsi. Potem jak babcia umarła nam na rękach, na pogrzebie czołowa plotkara we wsi mówi: ja to wyliczyłam, co do godziny wiedziałam.
Sypie garść piachu na trumnę z buka i odchodzi, stukając obcasami o kamień. Dziarskie stuk, stuku, tuk. Dziś obejrzy familiadę, nakarmi kurczaki, nagotuje rosołu dla wnuków, bo zima idzie.
Dzięki. Eee, na początek pytanie, jak to jest być debiutantką? Mieć swój tom w rękach, w papierze. To jest twoje pierwsze spotkanie z tym tomem, prawda? W sensie nie miałaś wcześniej żadnych e, rozmów o trzynastym miesiącu? Czy były?
Nie, faktycznie to jest takie pierwsze spotkanie i pierwsza rozmowa, za którą jestem ci bardzo wdzięczna. No a jak to jest być debiutantką? Hmm. Mm, w porządku. <laughs> Ostatnio byłam na spotkaniu y, właśnie też debiutanta.
Mhm.
Y, I on był bardzo podekscytowany tym, że wydał swoją książkę, że te wiersze są jak jego dzieci, że, że może, nie wiem, dotykać tego tomiku i go nosić w kieszeni i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I mnie też to ekscytuje, że te wiersze i w ogóle coś, co ja napisałam, jest na papierze, ale równocześnie wiem, że to jest jedna z wielu rzeczy, które się dzieje.
Mhm.
I cieszę się z tego, ale równocześnie nie czuję, że jest to, nie wiem, że już mogę umierać, czy coś takiego.
Rozumiem. <laughs>
<laughs>
E, chciałabym przejść do tytułu, a w sumie do motta. E, najpierw do pierwszego motta, które jest zaczerpnięte ze sklepów cynamonowych Brunona Schulza. I może przeczytam to motto. Każdy wie, że w szeregu zwykłych, normalnych lat rodzi niekiedy zdziwaczały czas ze swego łona lata inne, lata osobliwe, lata wyrodne, którym jak szósty mały palec u ręki wyrasta kędyś trzynasty fałszywy miesiąc. I chciałabym się ciebie spytać trochę, czym jest dla ciebie ten trzynasty miesiąc? Ja sobie to interpretuję tak, że właśnie ten twój tomik jest takim trochę rozrachunkiem może z dzieciństwem. Jeśli mówię coś źle, to możesz mnie oczywiście poprawiać. Co, i dlatego to odwołanie się do Schulza jest jak najbardziej zasadne, ale z drugiej strony to, że to jest trzynasty miesiąc, sprawia, że można mieć do tego dystans większy i można uznać, że no to się nie wydarzyło, bo trzynasty miesiąc nigdy nie istniał.
Mm.
<laughs> Okej.
<laughs> Jak do tego podchodzisz?
Mm, dziękuję Ci za Twoją interpretację. Myślę, że trudno na poziomie świadomym jest mi odpowiedzieć, czy tam jest na przykład moje dzieciństwo i czy tam jest moja rodzina.
Mhm.
No, rodzina pewnie trochę tak. Ale jak pewnie wiesz, ja jestem psychologiem.
Mhm.
Od, od, od dosyć niedawna.
Wiem. Mhm.
I spotykam się z bardzo wieloma różnymi osobami i ich historiami i bardzo mocno je przeżywam. Mm, bardzo lubię słuchać ludzi.
Mhm.
Mm, I trudno jest mi określić, co jest moje, co jest ich, no bo w momencie, kiedy rozmawiamy, współdzielimy pewne historie, pewne emocje.
Mhm.
Mm, nigdy nie było tak, że użyłam historii, nie wiem, mojego ucznia, bo jestem też psychologiem szkolnym. Stąd czasami takie właśnie wiersze o szkole.
Mhm.
Czy, czy pacjenta stricte, żeby włożyć go do tomiku. No ale wydaje mi się, że po prostu bardzo ciekawią mnie ludzie, a często ludzie, którzy są troszeczkę na obrzeżach. Może niekoniecznie ci, którzy są głównymi bohaterami y, popularnych filmów, <laughs> tylko właśnie pani kasjerka, albo pan, który pracuje w rzeźni, albo pan, który ma pszczoły.
Mhm. Mhm.
I bardzo to jest dla mnie ekscytujące. I trzynasty miesiąc to po prostu te osoby, które nie są widziane trochę. Znaczy, właśnie to wymyśliłam w tym momencie.
<laughs> Świetnie to wymyśliłaś.
<laughs> Znaczy teraz to, teraz to zrozumiałam, nie? W jakimś sensie, jak o to zapytałaś, bo niektóre wybory przychodzą tak po prostu, nie?
Mhm. E, czyli można powiedzieć, że to jest taki tomik, który wynika właśnie z twoich obserwacji bardziej niż z twoich przeżyć?
Mm. Nie wiem, czy jestem w stanie to rozdzielić.
Okej. Um, to w sumie to, co powiedziałaś, trochę łączy się z moim kolejnym pytaniem, bo dla mnie właśnie te postacie, które występują w tomiku, są takimi postaciami fantomowymi. To jest coś, co ja wymyśliłam <laughs> w ramach lektury twojego tomiku. E, to znaczy, że one no jakby istnieją e, i są uwiecznione w, w postaci takich obrazów, ale tak naprawdę gdyby ktoś mi powiedział, że tak naprawdę to patrzyłam na pusty pokój, sobie wyobrażałam jakąś, nie wiem, sytuację, czy myślałam o jakiejś fotografii, ale w tym pokoju nikogo nie było, to nie zdziwiłoby mnie to. Znaczy te postaci są właśnie takie no, z trzynastego miesiąca, takie trochę nierzeczywiste.
Mhm.
W tym tomiku są i osoby rzeczywiste, i zupełnie nie.
Mhm.
Więc musiałabym powiedzieć o konkretnym wierszu. Wiem, że na pewno przynajmniej jedna tam jest osoba żywa z krwi i kości. Um, tam są takie wiersze o pani, która sprzedaje swój stary dom.
Mhm.
I ta pani faktycznie była i rozmawiałam z nią i no była dokładnie taka jak w tym wierszu. Więc czasami są te osoby, no ale to nie znaczy, że one nie są fantomowe, nie?
Okej.
Bo no ludzie mogą być symbolami też pewnie sami w sobie.
Mhm. Mhm. A w sumie chciałabym się spytać w takim razie o konkretny wiersz, o ten, który przeczytałaś, Czarny Hymn. Czy mogłabyś opowiedzieć o tej sytuacji z wiersza?
Kobiety zabiły mężczyznę, który był niedobry dla, dla dziecka, nie?
Mhm. Mhm.
Więc mm, no to jest oczywiście bardzo symboliczne. Równocześnie nie kryje się za tym żadna historia, którą no jakby nie jeden do jednego oczywiście.
Mhm.
No ale tutaj chodzi o pewną wspólnotowość oczywiście kobiet, mm, które wiele lat chroniły siebie i swoich bliskich.
Mhm.
No a to, że to jest w takiej stylistyce, która bardzo do mnie trafia, czyli właśnie takiej trochę wiejskiej, trochę wiedźmowej, no to jest dodatkowo.
Mhm.
No a sama chyćka, no to jest czarny bez.
Mhm.
I, i faktycznie na czarny bez się mówi chyćka, nie? I jest bardzo wiele takich wierzeń związanych z, z tym krzewem. No, mam nadzieję, że teraz nic nie pokręcę, no ale na przykład kiedy dziewczyna zaszła w ciążę, no a nie chciała tego, bo na przykład no, nie było męża, no to szła pod taki krzew, składała mu tam jakąś ofiarę, nie pamiętam jaką, no i ona mówiła do tego krzewu: ty noś za mnie, ja będę kwitła za ciebie. Nie?
Mhm.
I w ogóle jest bardzo szeroka symbolika związana z, no, i, i z tym krzewem, i z innymi. I jest to ekscytujące dla mnie i pociągające jako symbol.
Wyczytałam, że dostałaś dofinansowanie z miasta Gdańsk na napisanie wierszy reporterskich.
To było stypendium kulturalne miasta Gdańska i ja złożyłam projekt właśnie na tomik reporterski, w którym będę jeździć po różnych miejscach w Polsce i pisać z nich wiersze, żeby uchwycić ich kwintesencję, przynajmniej według siebie, no bo oczywiście nie jestem w stanie aż tak się zagłębić w historię miejsc, kiedy tam jestem na przykład na kilka dni albo tydzień.
Mhm.
No i wtedy faktycznie powstało kilka wierszy, które też są w tym tomiku, o miejscach.
No i tam jest ten jeden wiersz, gdzie to też jest prawdziwa sytuacja, że spałam u takiej pani w pensjonacie w Hajnówce.
Mhm.
No i ona bardzo pilnowała, żeby zamykać drzwi, bo <laughs> no bo przyjdą, przyjdą oni, oni przyjdą, nie?
Mhm.
Kiedy no tam w ogóle no, nikogo tam nie było, nie?
Mhm.
To były jakieś jej, jej lęki. Znaczy, no oczywiście byli tam ludzie, no ale bardziej w lasach, a nie... Nikt nie chciał wejść do jej domu, nie? I wyjeść jej z lodówki. Po prostu to był taki ogromny lęk przed obcym, nie?
Mhm.
I no i tak, i tak to się zaczęło. A teraz dostałam znowu stypendium kulturalne miasta Gdańska, tym razem na prozę.
Mhm.
Także będę pisać opowiadania i cieszę się z tego. <laughs>
Według mnie ta reporterskość w tomie objawia się w takim przeplataniu się traumy transgeneracyjnej z kryzysem uchodźczym i sytuacją na granicy. Czy tak zamierzasz też ogrywać swoją prozę, czy coś innego to będzie?
Mm, no jeśli chodzi o prozę, jeszcze dokładnie nie wiem, no ale wiem, że klimaty wiejskie nadal bardzo mnie ciągną.
Mhm.
Także jeżeli by mi się udało pojechać na wieś i porozmawiać z tymi ludźmi, no byłabym bardzo szczęśliwa. Poza tym, no to jest stara alchemiczna zasada.
Mhm.
Jak na górze, tak i na dole. <laughs> Po prostu wszystko jest we wszystkim. To jest mikroświat, który jest odbiciem makroświata, więc nawet jadąc do wsi zobaczę problemy, z którymi borykają się, nie wiem, ludzie na granicy oczywiście, ale problemy i polityczne, z którymi borykają się politycy. Po prostu wydaje mi się, że wystarczy się przyjrzeć czasami jednej rodzinie, żeby zrozumieć, jak działa ludzkość.
Mhm.
Także no to mi się podoba w ogóle w pisaniu, ale też w psychologii.
To do tego w sumie chciałabym przejść, e, już powoli kończąc. E, to znaczy chciałabym spytać o drugie motto, które występuje tutaj. E, ono brzmi: narysuj potwora, teraz powiedz mi, czemu to jest potwór. W taki sposób odwołujesz się do swojego wykształcenia psychologicznego. O to chodzi w tym motcie, bo nie ma autora. <laughs>
Tak, yy, muszę się przyznać do czegoś, bo yy, byłam pewna, że wymyśliłam to sama, ale okazało się, że nie.
Okay. Mhm. Mhm.
Yy, I znalazłam osobę, która to napisała w swojej książce i zapisałam ją, żeby o niej powiedzieć, żeby po prostu być sprawiedliwym człowiekiem.
Mhm.
Yy, Denise Lee w książce Daughter, amerykańska pisarka, użyła podobnego zwrotu i prawdopodobnie gdzieś mi to zostało w głowie i byłam podekscytowana.
Mhm. Mhm.
No ale to ona, to ona to stworzyła, ale nadal jest to bardzo mi bliskie. No bo, no co, to, to ludzie tworzą potwory. W tej książce jest bardzo dużo potworów.
Mhm.
Według kogoś, nie?
Mhm. Mhm.
Ludzie na granicy to są potwory dla pani z pensjonatu w Hajnówce. E, Uczniowie to są potwory dla nauczycieli.
Mhm.
<laughs> No, a nauczyciele dla uczniów, nie? Po prostu to jest o podziałach.
Myślę, że możemy skończyć jeszcze jednym setem wierszy.
Nie chcę, żeby moja siostra pisała smutne wiersze. Na rozpoczęciu roku odpada guzik umundurowania. Dziewczęta tam, chłopcy tu, tak to już jest. One zawsze bardziej zgarbione, podwijają spódnice, oni mają brzęczące plecaki. Z rodzicami w supermarkecie wrzucali zakupy, zeszyty w kratkę i w linię, blok techniczny, linijka, gumka, za kioskiem przy stole dzielili lówki. Ktoś rozdrapał stare rany, przeżute gumy zostawiły trop. Procedura postsuicydalna, odseparować od reszty. Samobójstwo ma bakterie, można się zarazić. Ktoś sprawił, że została wiralem na TikToku, ktoś skomentował kurwa. Może wiersz, o którym rozmawiałyśmy. Podlasie. Chyli się kukurydza zielenią, a wujek miał pod lasem dom na granicy samej puszczy. Sarny przychodziły powiedzieć dobranoc, a ziemię święciła krew. Wrzesień i wykopki. Bolą plecy, bulwy są wielkie. Mam okruchy świata na koniuszkach rzęs. Nie zrozumiem, będę tylko patrzeć. Do drzewa przybity przekreślony krzyż, pod cerkwią pasą się krępe konie, w rowie leży człowiek z czarnych zwiniętych szmat. Nikt się nie zatrzymał, nie popatrzył. Jeśli chcesz być swój, nie śmiej się za głośno. Wiąż kolorowe wstążki od ziemi do nieba, chyl głowę czarnym słonecznikom na polu, sprawdzaj nekrologii na tablicy, jak poranną gazetę. Jest tutaj ta pani, która bije miotłą po kaflach, gdy śpię. Mówi dziewczynko do swojego psa i do mnie. Mówi, wolę zamykać na noc, bo się boję tych ciszej uchodźców. Przyjdą spać za darmo, wyjedzą miękkie masło z szafki. A schody są czyste, czyste, szorować je, aż odejdzie skóra z knykci, aż zmiękną paznokcie. Efekt motyla. Jej babka cukrem rozcierała siniaki, a ona dzisiaj dolewa rumu do herbaty na zajęciach online.
Klopsiki w Ikei były kartą przetargową w drodze do zbawienia. Ona pamięta, jak jej matka spoconą i drżącą ręką sprawdza, czy wszystko u niej dobrze, czy blade, jest temperatura, a potem odchodzi. Mycie uszu, niesprawianie problemów, jedzenie kanapek nie potrafią utulić jak mama. Dzisiaj nadmiernie rozwinięta persona szczelnie wypełnia każdą szczelinę i podejrzenie. Łapie spojrzenia, rozmawia o polityce, chodzi na hybrydy, potem wraca do domu. Gdy na siebie patrzy, widzi ścianę za sobą. Jej policzki są zasklepione w zimne, spękane kry. Nie możesz dotknąć, bo twoja ręka zostanie na zawsze. Terapeuta pyta, wybierasz przywiązanie czy autentyczność? Domy z dzieciństwa nie są takie, jakimi je pamiętamy.
Dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję.